Witam Was po raz drugi w mojej winylowej krainie. Dzisiaj zaczniemy od czegoś, na czym oprócz ucha warto zawiesić oko. Mówiliśmy o różnych kształtach winyli, a tym razem pokażę Wam picture dyski. Są to płyty, które wyglądają pięknie i prawdę mówiąc temu mają służyć. Można je na przykład oprawić w ramki i powiesić na ścianę, ale również można je odtwarzać. Niemniej dźwięk jest zwykle trochę gorszy niż z tradycyjnych płyt winylowych. Czyż nie są piękne? Takie małe dzieła sztuki. I zaraz od nich płynnie przechodzimy do tradycyjnych płyt. A tu kilka płyt z mocniejszą muzyką. Jan Matejka, specjalnie dla Ciebie. Pozdrawiam. A tu zapraszam do krótkiej scenki zmycia płyt specjalną miksturą, tak zwaną miksturą forumową. Odbywa się to tak. I na suszareczkę. No i nadszedł czas pożegnać się z moją kolekcją. Jak już wspominałam, z powodu sytuacji, w jakiej się znalazłam, jestem zmuszona sprzedawać płyty. A jest to bardzo ciężkie, ponieważ z każdą jestem emocjonalnie związana. Pamiętam od kogo, gdzie, w jakim kraju ją kupiłam. Niektóre dostałam też w prezencie od przyjaciół. No więc jest to dosyć bolesny proces.
No ale taka kolej rzeczy. Teraz realizuję inne marzenie, a jak mówią, nie można mieć wszystkiego. Wycenianie nie jest rzeczą łatwą. Trzeba przyjrzeć się dokładnie płycie, każdą ryskę obejrzeć, a także sprawdzić, czy jest ona tylko widoczna, czy również słyszalna. Trzeba bowiem dobrze opisać stan płyty i prawidłowo ją wycenić. W przeciwnym razie kupujący zwróci towar. No dobrze, było trochę na smutno, a teraz za chwilę będzie coś na wesoło. Zobaczycie, ile radości daje praca z płytami. I jak to ja z panem winylem cieszyliśmy się, pracując razem w małym sklepiku z winylami w Wielkiej Brytanii.